W Paryżu przed wojną żyło małżeństwo państwa Lesser. Doktor Felix Lesser, wspaniały lekarz, profesjonalista w swojej dziedzinie, walczący zagorzały ateista, swoją niechęć, a wręcz nienawiść do kościoła wyrażał w artykułach naukowych, w, którym, w których walczył z wiarą. W przeciwieństwie do swojej żony, Elżbiety w ogóle się nie modlił. W jego życiu nie było kościoła, pana Boga, praktyk religijnych. Elżbieta przez całe życie modli się o nawrócenie męża, ale jej modlitwa pozostaje. Niewysłuchana. Prowadzi dziennik duchowy. Błaga Pana Boga, by jej mąż się nawrócił. W pełnym momencie w życiu Elżbiety pojawia się choroba nowotworowa. Czyni postępy. Wszystkie cierpienia, bóle, dolegliwości ofiaruje w intencji nawrócenia męża. Niestety Elżbieta umiera, nie doczekawszy się nawrócenia męża. Nawet na jej pogrzebie nie przystąpił do Komunii Świętej, nie modlił się za nią. Nie mógł zabrać się do porządkowania rzeczy po żonie, bo mimo że był niewierzący i różni, różniła go wiara od żony, jednak bardzo ją kochał. Dopiero po miesiącu zabrał się za porządkowanie rzeczy, które po niej pozostały i wśród leków, pozostałych rzeczy przy jej nocnej szafce znalazł pamiętnik, dziennik duchowy. Zaczął go czytać, ale przerwał czytanie, zwłaszcza kiedy natrafił na strony zapisane w czasie jej choroby nowotworowej, gdzie pisze, dziś mnie bardzo boli, ale nikomu się nie poskarżę, Ofiaruje to w intencji nawrócenia męża. Czytał również takie słowa. Na zewnątrz jestem spokojna, niczego po sobie nie pokazuję, ale wewnątrz bardzo cierpię, ponieważ każdego dnia moja wiara jest wyśmiewana, wydrwiwana, atakowana przez mojego męża. Nie mógł tego czytać dalej, rzucił ten pamiętnik, poszedł na spacer, ale gdzieś te przeczytane treści zaczęły w nim dojrzewać, zaczęło go coś nurtować. Pojechał do Lurd. Po to, żeby napisać jeszcze jeden artykuł szkalujący wiarę, okazało się, że ten pobyt w Lourdes zaczął zmieniać jego serce. W 1919 roku dr Felix Lesser wstępuje do zakonu Dominikanów. Zmarł dopiero w roku 1950. Przez 30 lat był Dominikaninem. Historię można znaleźć, można przeczytać w języku angielskim. Dziennik duchowy Elżbiety Lesser, która dziś jest kandydatką na ołtarze. Cierpliwa modlitwa kochającej żony.